Będziesz spała na rączkach. Ojeju, jakie burczenie jest. Będziesz spała mi na kolankach, tak? Tylko musisz być grzeczna na tych kolankach, żebyś mi nie spadła podczas filmiku. Dobra, to ładuję Cię na kolanka, o tutaj. Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was dzisiaj na kolejny filmik. I przed chwilą zobaczyłam w kamerze, że zapomniałam założyć kolczyków, a powiem Wam szczerze, że to naprawdę u mnie bardzo rzadko się zdarza, bo nie wiem, czy już Wam kiedyś mówiłam, ale ja bez kolczyków po prostu nie wyjdę z domu, a dzisiaj o nich kompletnie zapomniałam. Nie wiem, co to za taki dzisiaj dziwny dzień. Zapraszam Was serdecznie na Niekosmetycznie u Boogie. Trochę się tego nazbierało. Mam kilka ciekawych rzeczy, kilka rzeczy do pokazania, dlatego zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania. Z tyłu śpi kot, z tyłu śpi Lulu, śpią na poduszkach. Ostatnio ktoś z Was mi napisał, że dlaczego zwierzęta śpią na poduszkach, że to jest niehigieniczne. My na tych poduszkach nie śpimy. Ja uważam, że czasem nie jedno zwierzę jest czystsze od na przykład człowieka. E, także dobra, zaczynamy. Niekosmetycznych ulubieńców. E, także na pewno niekosmetycznymi ulubieńcami na zawsze są moje zwierzęta e, i ta oto piękna e, Lilunia, która jest już z nami tutaj w Londynie i naprawdę bardzo się z tego cieszymy. Zwierzęta się już ze sobą zgrały, także mamy w domu fajną, wesołą ferajnę. Dobra, zaczynamy. Dzisiaj zaczniemy od książki, o którą bardzo często mnie pytaliście. Tą książkę pokazałam Wam w swoich daily vlogach i wiele z Was pytało się mnie, czy ja ją przeczytałam, jak moje wrażenia. A mowa tu oczywiście o Gwiazd naszych wina. Przeczytałam tą książkę i słuchajcie, polecam ją dla każdego. Mnie bardzo wzruszyła, bardzo dobrze mi się ją czytało, dlatego jeżeli jesteście płaczkami, lubicie takie wzruszające historie, to bardzo serdecznie polecam Wam tą książkę. Ja nie będę tutaj wdawała się w szczegóły, nie będę Wam zdradzać fabuły, koniecznie przeczytajcie, bo naprawdę warto i wydaje mi się, że jest to jedna z lepszych książek, jaką ostatnio czytałam. Teraz szybciutko przejdziemy do filmu, bo jadąc busem z Polski do Londynu, wgrałam sobie na iPada kilka filmów i między innymi po przeczytaniu tej książki byłam bardzo ciekawa filmu, no i bardzo chciałam zobaczyć ekranizację. No i wiecie, jechaliśmy kilkanaście dobrych godzin i postanowiłam, że to jest najlepszy moment, żeby obejrzeć właśnie ten film. I co stwierdziłam? Film jest rewelacyjny i również polecam go dla każdego. Natomiast jeżeli mam być z Wami szczera, jeżeli mam wybierać między książką a filmem, to powiem Wam szczerze, że chyba jednak książka. Książka wywarła we mnie te emocje, ja mogłam sobie wyobrazić te postacie, wyobrazić całą sytuację i powiem Wam szczerze, że film był naprawdę dobry, też mnie wzruszył, natomiast książka zrobiła to bardziej i liczyłam, że film będzie odrobinę lepszy. Nie to, żebym narzekała, ale wydawało mi się, że po prostu film to w ogóle już będzie petarda. Był okej, był wzruszający, e, No ale chyba jednak to starcie wygrywa książka. Wy koniecznie dajcie mi znać, jak to u Was było, czy bardziej podobała Wam się książka, czy jednak wolicie ekranizację. No, także to by było na tyle. Teraz szybciutko jeszcze o kolejnym filmie, o pierwszej i drugiej części, która również po prostu skradła wszystko. I jak moim ulubionym filmem, kiedy ktoś mnie zapytał, zawsze twierdziłam, że jest Piła, wszystkie części Piły. Swoją drogą to też nie kosmetyczny ulubieniec i polecam Wam serdecznie, bo Piła to jest dla mnie po prostu film numer jeden. E, tak, ten film, powiem Wam szczerze, że no, bardzo mocno mnie zaciekawił. Mowa tutaj o filmie Uprowadzona. Ja będąc u Laury już jakiś czas temu, oj dawno, nawet dawno temu, e, rozmawiałam na temat tego filmu i Laura do mnie mówi, co ty, nie oglądałaś Uprowadzonej, to jest klasyk, teraz jest druga część, koniecznie sobie obejrzyj. No i któregoś wieczoru położyliśmy się z Krzychem do łóżka, mówię, słuchaj, to włącz tą Uprowadzoną, tą pierwszą część, zobaczymy, czy naprawdę taki fajny, wciągający film. Słuchajcie, i przepadłam, po prostu przepadłam. Żaden film w ostatnim czasie nie wywarł we mnie takich emocji. Ehm, no po prostu, słuchajcie, koniecznie musicie obejrzeć Uprowadzoną. Również nie będę tutaj zdradzać fabuły, bo, bo nie lubię. Nawet jak oglądam tego typu filmiki, to nie lubię, jak ktoś tam, słuchajcie, ględzi pięć minut na temat filmu, a później wiem wszystko, o co chodzi. Uprowadzona. Jest to film o naprawdę, y, słuchajcie, inteligentnym mężczyźnie, któremu porywają córkę. No musicie to zobaczyć. Mężczyzna jest kapitalny, jest zaskakujący, yy, naprawdę film trzyma w napięciu. Ja oglądałam z rozdziawioną buzią yy, i później czułam niedosyt, więc obejrzałam Uprowadzona dwa. W drugiej części natomiast bohater z rodziną wyjeżdża do Istambułu i tam zaczynają się po prostu dziać straszne rzeczy, ale wychodzi z tego obronną ręką. Także polecam Wam bardzo serdecznie. Także filmy, które mogę Wam z czystym sercem polecić, zdecydowanie Uprowadzona jeden, Uprowadzona dwa i jeśli jeszcze nie widzieliście ekranizacji Gwiazd naszych wina, to również polecam, może akurat Wam przypadnie do gustu bardziej niż książka. Przechodzimy dalej. Jeżeli chodzi o muzykę i o piosenki, to wiecie, że mamy już ten czas świąteczny, tą świąteczną aurę. I tutaj zdecydowanie wygrywają wszystko, tak jak co roku piosenki świąteczne. Ja już mówiłam na Daily Boogie, że jeżeli miałabym wybrać dwie świąteczne piosenki, to oczywiście Last Christmas i All I Want for Christmas is You. E, uwielbiam, mnie bardzo pozytywnie nastrajają, czuję magię tych świąt, e, w domu jest tak przyjemnie, słuchajcie, kiedy już powyjmowane są świąteczne ozdoby i w tle grają gdzieś sobie świąteczne piosenki. Także zdecydowanie niekosmetycznym ulubieńcem e, tych kilkunastu dni są piosenki świąteczne. E, I pytałam Was również na Daily Boogie, jakie są Wasze ulubione piosenki świąteczne i powiem Wam szczerze, że kilka propozycji od Was zgapiłam e, i słucham teraz po prostu codziennie. Dobra, jeżeli jesteśmy już po filmach, po książce i po muzyce, to chciałabym Wam polecić super blog, który po prostu cały czas czytam i jak oglądam przepisy i zdjęcia robione przez tą wspaniałą dziewczynę, to dostaję ślinotoku. Również ma Instagram, więc zapraszam Was bardzo serdecznie na Instagram i na bloga, a mówię tu oczywiście o Love co zdrowe.
Bardzo często na Instagramie śledzę jej zdjęcia, poczynania, przepisy. Słuchajcie, i powiem Wam szczerze, że nawet em, ekranizacja czegoś albo zrobienie zdjęcia, na przykład w piękny sposób, no na przykład zdjęcie dla talerza zupy, sprawia, że tego nam się bardziej chce. Także Love co zdrowe, e, cały czas na Instagramie Cię podglądam i czasem fajnie, bo piszesz jakiś fajny przepis e, i hashtagujesz tutaj mnie i ja sobie mogę to wszystko oglądać. Także polecam Wam serdecznie blog Love co zdrowe, jeżeli dbacie o linię, zdrowo się odżywiacie, naprawdę gama i masa fajnych, zdrowych, super przepisów. Także Love co zdrowe, blog i Instagram. Ja jestem zachwycona, przepadłam i cały czas tam zaglądam. Okej, przechodzimy dalej. Jeżeli jesteśmy przy zdrowym odżywianiu, przy przepisach, to słuchajcie, moim zdecydowanie niekosmetycznym ulubieńcem, również mówiłam o tym na Daily Boogie, jest mój zeszyt, mój zeszyt przepisów. Tu zapisuję swoją wagę, tu zapisuję swoje poczynania, tu przepisuję z internetu ciekawe pomysły i przepisy, także uwielbiam, bardzo się cieszę, że założyłam ten zeszyt, bo jest naprawdę moim zdecydowanym e, ulubieńcem. I tutaj na przykład mam pomysły na śniadania, na kolację i wtedy, kiedy naprawdę w głowie mam pustkę, nie chce mi się sięgać do internetu, otwieram zeszyt i mam ściągawę. Mam na przykład tortillę z jajecznicą, dwa tosty francuskie, grzanki z chleba, ryż na mleku, kanapka z łososiem, owsianka z jabłkiem i z cynamonem. Polecam bardzo serdecznie. Ja wiem, że w, w internecie jest dużo przepisów, ale ja zawsze te wszystkie pomysły przepisuję sobie po prostu do tego zeszyciku. Kolejny niekosmetyczny ulubieniec to coś, co mam dzisiaj na sobie, czyli moja gwiazdka, przepiękna, delikatna, subtelna, moim zdaniem kobieca gwiazdka, o którą naprawdę dostaję dużo pytań i powiem Wam szczerze, że teraz się z nią nie rozstaję. Oczywiście jest to gwiazdka celebrytek, jak żeby inaczej, tak się ten naszyjnik nazywa, słuchajcie, ze mnie taka celebrity, jak z koziej dupy trąba, ale tak to się po prostu nazywa. Gwiazdka z firmy Sentimento Puro. Wystarczy wejść w Google, wpisać Sentimento Puro, wszystkie ceny, wszystkie motywy wyskoczą Wam na pewno w Google'ach. Są gwiazdki, są serduszka, są kółeczka, są krążki. Uwielbiam tą biżuterię, moim zdaniem jest bardzo delikatna, mega subtelna i powiem Wam szczerze, że będę miała pokaźną suknię, jakąś tam fryzurę i zastanawiam się cały czas, czy tego łańcuszka po prostu nie założyć sobie na swój własny ślub, bo bardzo ładnie i delikatnie wygląda. Także to kolejny ulubieniec, mam go dzisiaj na szyi, mam go dzisiaj na sobie, naszyjnik gwiazdka Sentimento Puro. Ok, żeby nie było nudno, słuchajcie, e, mam kolejną rzecz, będzie to świeczka. Chciałam przynieść Wam tą moją sowę, którą pokazywałam Wam Home Decor Haul, ale była za ciężka. Jest to mój zdecydowanie ulubieniec, uwielbiam ją za jej wygląd, za to, że tak pięknie świeci, za to, że super rozpuszczają się w niej woski. Wystarczy ją tylko podłączyć, słuchajcie, do kontaktu i mamy w domu taki bezpieczny kominek. Natomiast jeżeli chodzi o świeczkę, to tutaj skłamałabym, jakbym nie wspomniała o świeczce White Wood Kringle Candle. Super zapach, zimowy, pachnie dla mnie, słuchajcie, drzewami pokrytymi śniegiem, z delikatną nutą jakiś tam perfum. Cudowny zapach. Kurczę, wiecie co? On mi nawet pachnie choinką, taką świeżą choinką przyniesioną e, do domu. Cudowny zapach, elegancki słoiczek, biały, bardzo prosty, zobaczcie, i już jest prawie denko. Myślę, że jak dzisiaj na pół godziny, na czterdzieści minut ją odpalę, to mi się po prostu wykończy. Także kolejny niekosmetyczny ulubieniec, Kringle Candle i White Wood. Przepiękna świeczka, cudowna. E, kolejną rzeczą, o której chciałabym Wam powiedzieć, jest mój ulubiony koktajl ostatnio, który po prostu rozwala system. Wpadłam na niego przez przypadek, zupełnie banalnie. Jest to koktajl, który zawiera w sobie banana, szpinak i odrobinę, słuchajcie, masła orzechowego. To jest petarda, to jest energia na cały dzień. Ja zawsze go piję na drugie śniadanie. Jakoś tak mam, że zawsze piję go na drugie śniadanie. Polecam serdecznie. Szpinak jest bardzo mało wyczuwalny, banan i masło orzechowe tak. I nie mówię tutaj, żeby przesadzać z masłem orzechowym, wystarczy odrobinka, a naprawdę będzie wyczuwalny i będzie podbijało fajnie ten smak. Jest dość gęsty, można się nim najeść, dodaje dużo energii, także polecam serdecznie. Koktajl a la Bugi Miła, banan, szpinak, masło orzechowe. I zapomniałam, słuchajcie, o najważniejszym. Banan, szpinak, masło orzechowe i mleko migdałowe. To jest po prostu rewelacja. Musicie koniecznie spróbować. Jeżeli spróbujecie, dajcie znać na fanpage'u, dajcie znać na Instagramie. O, najlepiej zróbcie zdjęcie koktajlu, e, zahashtagujcie, zaznaczcie, będzie mi naprawdę bardzo miło. Ok, jeżeli jesteśmy przy koktajlu, e, to powiem Wam szczerze, że troszeczkę ostatnio zdradzam swoje mleko migdałowe e, i zaczynam pić mleko kokosowe. Jest przepyszne. Bardzo często robię sobie pudding z bananem e, i z nasionami chia e, i właśnie do tego pasuje to mleko kokosowe. Również do koktajlów bardzo pasuje. Ostatnio jadłam nawet owsiankę z jabłkiem, z kokosem i z mlekiem kokosowym. Polecam serdecznie, dostępne w dużych supermarketach. Ja swoje akurat kupuję w Tesco. Coś zawsze odmiennego dla mleka migdałowego, takie mleko kokosowe jest naprawdę pyszne. I słuchajcie, ostatnia rzecz jedzeniowa, którą chciałam Wam pokazać, zwariowałam, <laughs> są to szparagi. Przyniosłam Wam tutaj świeże szparagi, które ostatnio dodaję niemalże do wszystkiego. Dodaję do ryb, dodaję do kurczaka, kiedy robię sobie łososia, zawsze z boczku położę sobie e, troszeczkę szparagów. Są bardzo zdrowe, mają dużo witamin. Polecam Wam serdecznie zupę szparagową. E, ziemniaczki, cebulka, szparagi, wszystko blendujemy i, i wychodzi po prostu przepyszna, e, treściwa zupa szparagowa, albo po prostu tak, słuchajcie, odcinamy końcówki, przyprawiamy solą, pieprzem szparaga, owijamy w szynkę parmeńską, wrzucamy na chwilę do piekarnika i jest przekąska super ekstra. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o takie rzeczy jedzeniowe, takie ala moje przepisiki. E, przedostatnia rzecz, słuchajcie, jest to komin i tutaj po prostu chyba by się na mnie pogniewał, jakbym o nim nie wspomniała. Komin z mojito. Mm. O ja, słuchajcie, nie, po prostu nie, nie wytrzymam.
Popsikałam ten komin perfumami Versace Bright Crystal i znowu się w nich zakochałam. E, ostatnio, słuchajcie, trz-, ostatnio narzekałam, że jakoś ich nie czuję, że Krzysztof ode mnie ich nie czuje. Wzięłam teraz ten komin i jest petarda. Aż mnie nos szczypie. To jest cudowny zapach. Bright Crystal. Czy wiosna, czy lato, czy jesień, czy zima. Ale dzisiaj nie o kosmetycznych ulubieńcach, tylko o tym właśnie kominie, niekosmetycznym. E, kupiony w Mohito w Polsce. Uwielbiam, jest przepiękny, wydaje mi się, że mi pasuje do różnych stylizacji, cieplutki, mięciutki, no i w takim ślicznym, błękitnym, e, pastelowym kolorze. Musiałam o nim wspomnieć. To by było na tyle. Dziękuję Wam za mile spędzony czas. E, mam nadzieję, że filmik przypadł Wam do gustu. Koniecznie dajcie znać, co ostatnio skradło Wasze serducha, jacy byli Wasi niekosmetyczni ulubieńcy. Dziękuję Wam za mile spędzony czas. Zapraszam oczywiście na Daily Boogie, jeżeli chcecie codziennie, prawie codziennie oglądać vlogmasy, czyli daily vlogi i odliczanie do świąt. Tam naprawdę dużo życia codziennego. Także zawsze link do Daily Boogie macie na dole. E, polecam serdecznie zajrzeć, bo moimi ulubieńcami kosmetycznymi też są vlogmasy. Nie tylko moje, ale również innych youtuberek. Jakże ja uwielbiam oglądać tego typu filmiki. Dzięki za mile spędzony czas. Żegnam się z Wami cieplutko. Mua! Pa, pa!